Very good to see you on such a nice day.
To początek końca misji w Afganistanie. Podczas uroczystości w Kabulu Afgańczycy przejęli od NATO odpowiedzialność za bezpieczeństwo w całym kraju. Tym samym samodzielnie odpowiadają za swój kraj pierwszy raz od czasu obalenia talibów.
At the NATO summit in Chicago last year, we agreed that by the middle
Na ostatnim szczycie NATO w Chicago umówiliśmy się, że w połowie tego roku przekażemy Afgańczykom odpowiedzialność. Możemy być dumni, że dotrzymaliśmy słowa.
for security across the country.
Afgańska armia i policja od kilku lat są szkolone przez siły NATO. Teraz liczą już trzysta pięćdziesiąt tysięcy osób, w tym cztery i pół tysiąca z prowincji Ghazni, gdzie szkoleniem zajmują się Polacy. Dzisiaj misja NATO wchodzi w ostatni etap. Do końca dwa tysiące czternastego roku siły międzynarodowe będą jedynie doradzać Afgańczykom, a afgańskie władze wraz z przejęciem odpowiedzialności za kraj próbują dogadać się z talibami. Wysłannicy prezydenta Hamida Karzaja pojechali do Kataru, by tam rozmawiać z rebeliantami.
We don't have
Chcemy usiąść do stołu z talibami bez żadnych warunków wstępnych, ale domagamy się, aby talibowie zaprzestali przemocy i aby toczące się w Katarze rozmowy przeniosły się do Afganistanu.
any immediate preconditions.
Negocjacje z talibami toczą się od kilku lat, choć ostatnio były w impasie.